Co jakiś czas rozglądamy się za ciężarówką z drugiej ręki, w czym pomaga nam Wiktoria Sologubowa z firmy Trackport. Zobaczmy, co przedstawi tym razem.
Dzisiaj rozmawiamy o samochodzie komunalnego typu, to jest samochód MAN TGX 32 500, 500 koni mechanicznych. To są samochód typu hakowiec, który na sobie posiada dwie tak naprawdę zabudowy, dwa urządzenia. To są urządzenia hakowe marki Mailer, model 3070. Przy maksymalnej długości kontenerów 7 metrów. Zabudowa dźwigowa marki Fasi, to jest model A365. Taki dźwig podnosi 11,5 ton. Cena wywoławcza za takie auto wynosi 220 tysięcy netto. Przebieg tego pojazdu jest nieduży jak na taki pojazd, 183 tysiące kilometrów.
To bardzo interesujący pojazd, ale będzie wymagał pewnego wkładu finansowego, co wynika z dokonanych oględzin auta. Lista co prawda nie jest długa, jednak koszty będą. Tradycyjnie udaliśmy się do Opoltransu. Wszystkie ceny będziemy podawać netto. Zaczynamy od akumulatorów. Doradca zaproponował markę Dynamic. Za dwie sztuki zapłacimy 1364 zł i 64 grosze. Kolejna pozycja będzie jeszcze droższa, bo potrzebne są opony na oś napędową. Do wyboru mamy Triangle za 1076,4 grosze, Kelly za 1172,88 groszy lub Dunlop za 1525,82 grosze. Za cztery najtańsze zapłacimy więc 4304 zł i 16 groszy, za cztery najdroższe 6103 zł i 28 groszy. Różnica to blisko 2000, jest nad czym pogłówkować. Na osi przedniej trzeba wymienić klocki. Możemy wziąć Lumaga za 308 zł i 13 groszy albo Textara za 430 zł i 60 groszy. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy tradycyjnie nie zdecydowali się na wymianę oleju w silniku i kompletu filtrów. Za 40 litrów oleju Wolf zapłacimy 579 zł i 44 grosze, za taką samą ilość Shella 724 zł i 50 groszy. Doradca handlowy Opoltransu zaproponował filtry oleju. Bosch za 32 zł i 55 groszy, Wix za 33 zł i grosz lub Hengst za 46 zł i 47 groszy. Filtr powietrza mogliśmy wybrać marki Bosch za 127 zł 98 groszy lub Hengst za 134 i 34 grosze.
Z kolei filtry paliwa dostępne były trzech marek. Bosch za 38,90, Wix za 42,98 albo Hengst za 49,85. Pozostał jeszcze filtr kabinowy. Za markę M-Filter trzeba zapłacić 21 zł i 71 groszy, za Boscha 38 zł i 92 grosze, a za Hengsta 46 zł i 26 groszy. W sumie komplet tańszych filtrów to wydatek 221 zł i 14 groszy, komplet droższych daje sumę 276 zł i 92 groszy. Na tym koniec naszych zakupów. Jeśli zdecydujemy się na pozycje najtańsze, otrzymamy fakturę na 6777 zł i 51 groszy. A gdy wybierzemy towary najdroższe, wtedy kwota wyniesie 8899 zł i 94 grosze. Różnica przekracza 2100 zł. Jest więc nad czym się zastanowić. Ale wizyta w Opoltransie to także sposobność na skorzystanie z licznych akcji promocyjnych. Przykładowo, przy zakupie jednego kompletu klocków Lumak za 1 grosz możesz mieć czapkę, rękawice lub koszulkę, a przy trzech kompletach polar albo ubranie robocze. Z kolei nabywając 200-litrową beczkę oleju Wolf, za 1 grosz masz spodnie ogrodniczki albo polar. Wszelkie szczegóły znajdziecie na stronach Opoltransu.